Cześć, ja nazywam się Maciek Chrzanowski i na co dzień zajmuję się nauką komunikacji z AI i produktywnością. I dlatego zacznę od szybkiej lekcji języka hiszpańskiego. I dlatego mam do was pytanie. Ręka do góry, kto mówi po angielsku? Kto spreche in English? Świetnie, z tych osób, które mówią po angielsku, zrobię wam właśnie kilkunastosekundową lekcję języka hiszpańskiego, nawet jak jeszcze nim się nie posługujecie. Otóż wszystkie słowa, które w języku angielskim, a przynajmniej większość słów, które w języku angielskim kończą się na literkę t, y, zmieńcie na dat i już mówicie w języku hiszpańskim, czyli publicity, publicidad, czyli jak electricity, electricidad. Wszystkie słowa w języku angielskim, a przynajmniej większość słów w języku angielskim, które kończą się na ic, zmieńcie na ico i już szprechacie po hiszpańsku, czyli academic, académico, czyli public, publico. Wszystkie słowa, które w języku angielskim, większość z nich kończy się na słowa ary, zmieńcie na ario i już szprechacie w języku hiszpańskim, czyli primary, primario, salary, salario. To, co właśnie wam pokazałem, to jedna ze struktur nauki języków obcych, bo po co wyważać otwarte drzwi, skoro mamy dzisiaj na wszystko struktury i to o tym chcę wam dzisiaj przede wszystkim powiedzieć, do tego chcę was przede wszystkim zachęcić, bo przyda wam się to w kontekście życia, zwiększy to waszą produktywność, jak również zwiększy to jakość treści, które tworzycie przy użyciu dużych modeli językowych, na przykład w kontekście text to text. Struktury są mega, mega cholernie ważne, tak jak w kontekście nauki języka obcego. Możecie uczyć się standardowo, ale możecie wykorzystać kognaty, między innymi dzięki właśnie temu odkryciu, dzięki takiej pani, która nazywa się Margarita Madrigal, właśnie dzięki tej książce, w której poznacie takie kognaty. Ale pewnie w tym momencie część z was zadaje sobie takie typowo leśne pytanie, po jakiego grzyba ja wam o tym mówię. Mówię wam to właśnie po to, żeby zachęcić was mega, mega, mega mocno do tego, żeby absolutnie nie wyważać otwartych drzwi, żeby, znaczy można, ale nie trzeba, żeby nie odkrywać koła na nowo, tylko właśnie poszukiwać, tworzyć bądź pytać się o istniejące struktury, modele, metody, techniki i narzędzia wywołania jakiegoś efektu. Bo nie wiem, czy wiecie, ja jedną nogą jestem w nauce, jedną nogą jestem w biznesie. To tak nawiązując do prezentacji odnośnie ADHD, to ja mam bardziej rozdwojenie jaźni, bo z jednej strony nauka, z drugiej biznes, więc staram się na wszystko to, o czym mówię, mieć papiery. W sensie czasem niektórzy patrząc na mnie mówią, że pewnie mam żółte, ale nie o tym mówię. W sensie, żeby miały podłoże naukowe. I nie wiem, czy wiecie, każdego roku mniej więcej powstaje 2,5 miliona publikacji naukowych. Nie ma szans, żebyśmy je wszystkie czytali. Nie ma szans, żebyśmy je wszystkie analizowali. Ale przez to, że jak pewnie wiecie, w kontekście marketingu były wiele lat temu takie badania, które udowadniały to na przykład, że jeżeli chce wam się siku, to podejmujecie lepsze decyzje zakupowe, więc ktoś komuś się może nudziło, może był ciekawy, ale robił takie badania, ale też były badania na to, w jaki sposób wywoływać pewne efekty. Ktoś już popełnił pewne błędy, ktoś już miał podobne zadania i ktoś już doszedł do pewnych wniosków i chodzi o to, żeby to znaleźć. A jeżeli nie chce nam się szukać, przeszukiwać Nudnych często publikacji naukowych albo w ogóle baz, repozytoriów wiedzy naukowej, nie ma sprawy, można spytać o to AI. A jeżeli nie wierzycie, że mamy modele tak naprawdę dzisiaj na wszystko, to pozwólcie, że choć kilka wam podam. Część na bank znacie, części może nie, ale AIDA jest wam wszystkim znana, czyli jest to model, który możemy wdrażać zarówno na poziomie strategicznym, taktycznym, jak i operacyjnym. Mamy model Story Brand, który możemy wdrażać na poziomie bardziej taktycznym. Też o tych trzech poziomach za chwilę wam powiem, tak? Czyli wiele reklam, wiele filmów jest zaprojektowana w ten sposób, że mamy bohatera, który ma problem, spotyka przewodnika, dostarcza mu plan, wzywa do działania, który kończy się sukcesem. Patrz reklama Allegro, patrz Star Warsy, patrz większość filmów. Notabene on jest oparty na modelu The Hero's Journey, notabene model Hero's Journey jest oparty na innych rzeczach. Tak jakby cały czas mamy to samo. Dzisiaj mamy pewne analogie. Kiedyś mieliśmy przecież herby szlacheckie, dzisiaj mamy logotypy, kiedyś mieliśmy błaznów, dzisiaj mamy stand-uperów. Tak jakby widzicie pewne analogie. Clue polega na tym, żeby spróbować znaleźć te analogie. W kontekście czysto operacyjnym, czyli na przykład gdy tworzycie treści, mamy masę gotowych struktur do tworzenia nagłówków. Ja sam znam ich kilka, znaczy no ponad 160, nie wiem, choćby 9 to 5 Crisis, czyli tworzenie postu takiego, czy na LinkedInie, Facebooku, Instagramie, TikToku, whatever, w którym opowiadacie, że mieliście kryzys w ciągu dnia, jak sobie z niego wyszliście. Na poziomie oczywiście taktycznym najczęściej będzie oparty na model Story Brand, na poziomie operacyjnym hooka wykorzystacie właśnie ten model. Mamy w kontekście tworzenia hooków, czyli nagłówków, modele pokroju, nie wiem, I went from X to Y. Mamy oczywiście kilkadziesiąt sofizmatów, błędów logicznych, argumentum ad novitam, argumentum ad crumenam i kilkadziesiąt, kilkadziesiąt innych, czyli mówiąc krótko, jak tworzycie reklamy, czy tworzycie hasła reklamowe, możecie powiedzieć, że nie wiem, nasze piwo jest najdroższym piwem na świecie, nie? I możecie mieć po nim takiego samego taniego kaca jak inne, ale generalnie mamy tak jakby gotowe modele na to, mamy przyczepne koncepcje, mamy super slogany, mamy w kontekście bardziej produktywnościowym i w kontekście pracy na przykład z fabrykami model 5S, który możecie wdrożyć również do swojego życia czysto osobistego. To jest w ogóle też to, o czym często powtarzam, że generalnie modele, które dzisiaj wdrażamy, to też wam pokażę za chwilę na slajdach w kontekście analogii, które wdrażamy na poziomie biznesu, nawet tak twardego jak biznes produkcyjny, powinniśmy również wdrażać w kontekście naszego życia osobistego. Mamy model STAR w kontekście rekrutacji, mamy model CODE w kontekście tworzenia cyfrowego mózgu, czy model PARA. Czyli mówiąc krótko, mamy co najmniej trzy poziomy, tak jakby trzy poziomy znajdywania struktur, trzy poziomy struktur, trzy poziomy modeli. Model strategiczny, czyli na przykład, no, to jest jeden z przykładów, jest to expert model opisany przez Russella. Na poziomie taktycznym mamy na przykład model Story Brand i na poziomie czysto operacyjnym na przykład modele tworzenia wiralowych hooków, czyli nagłówków. Jakbyście chcieli trochę więcej też o tym poczytać, no to choćby na poziomie w sumie taktyczno-strategicznym mamy choćby 100 Million Offer, na poziomie czysto taktycznym Story Brand i na poziomie na przykład jak zajmujecie się UI UX-em czy generalnie grafiką, no to genialna UIpedia, która wam to wszystko opisze. Czyli moi drodzy, kluczowym jest to, aby dobierać struktury, w sensie najpierw je znajdywać, ale dobierać struktury nie tylko w zgodzie z waszymi celami czysto biznesowymi, ale też, a może przede wszystkim w zgodzie ze sobą, żeby one były spójne ze sobą. I żeby one były spójne z wami na każdym z tych poziomów, trzeba zadać sobie kilka pytań. I tutaj, tak jak Maciek wspomniał, mi akurat udało się, chociaż może to niewłaściwe słowo, ale w przeciągu roku gdzieś tam dobiłem do ponad 20 tysięcy followersów na LinkedInie. Na początku oczywiście był to spontan, nie będę was oszukiwał, wyskoczyłem w cudzysłowie z samolotu i w międzyczasie szyłem swój spadochron, więc nie będę was oszukiwał, że wszystko miałem na początku przemyślane, nic nie miałem przemyślane. Dzisiaj już zupełnie inaczej do tego podchodzę i najzwyczajniej w świecie korzystam z gotowych struktur, ale modeli, ale pod warunkiem, że one są totalnie spójne ze mną. Dlatego na przykład bardzo mało jest, ja wiem, że to jest wada, ale u mnie na przykład bardzo mało znajdziecie memów i śmiesznych rzeczy, bo nie do końca jest to spójne ze mną, w sensie nie, że nie jestem śmieszny, żartobliwy, ale no nie jest to spójne ze mną, jest to trudniejsza ścieżka, ale taką wybrałem. Czyli mówiąc krótko, powinniśmy zadać sobie przynajmniej 4 pytania. Pierwszym, jaki jest cel na przykład mojej publikacji, mnie, zarówno na poziomie taktycznym, strategicznym, taktycznym, operacyjnym. Drugie, jakie struktury mogę wykorzystać na tych wszystkich poziomach, jeżeli nie wiem, jakie struktury, bo najzwyczajniej w świecie nie chce nam się, i to jest normalna rzecz, mi też się nie chce czytać tych wszystkich publikacji naukowych i tak dalej, to jest kwestia wykorzystania odpowiedniego AI-a, mam tutaj na myśli nawet, nie wiem, Perplexity, ChatGPT, bez znaczenia tak naprawdę to jest, odpowiednią komendą, żeby znaleźć taki model i oczywiście przy założeniu, że jest to relatywnie znany model i jest prawdopodobieństwo, że było to w danych uczących się. Trzecie pytanie, czy te struktury są spójne ze mną? W sensie, czy ja chcę grać kartami, jakimi dzisiaj aktualnie rozdaje algorytm, ale one są totalnie niespójne ze mną, bo wtedy no, in the long run, tak w długiej perspektywie najczęściej stracisz. No i na końcu, jakie wszystkie wykorzystać. Zresztą taka sama analogia jest w kontekście komunikacji z AI-em. Ja na tym poziomie jestem freakiem, na poziomie prompt designu, czyli projektowania promptów, rzeczy, siedzę w nich od wielu, wielu miesięcy na poziomie czysto geekowym tak naprawdę, ale logika jest mniej więcej ta sama, bo jeżeli, a mniemam, że większość z was jakoś tworzy treści przy wykorzystaniu narzędzi AI-owych, no to mamy trzy poziomy, o czym na próżno szukać gdziekolwiek w sieci, trzy poziomy podejścia, również strategiczny, taktyczny, operacyjny. Czyli mamy poziom, moi drodzy, konwersacji, czy ty wiesz, co chcesz po kolei spytać, nie w jednej komendzie, w całej konwersacji. Dwa, masz poziom promptu i tutaj masz gotowych kilkadziesiąt struktur, choćby struktura care, routes i kilkadziesiąt innych struktur. No i na poziomie elementu, tak jakby elementu tej struktury, czyli promptu, czyli mamy choćby English First Thinking, Code First i znowu masę, masę innych elementów, w jaki sposób zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu, znaczy prawdopodobieństwo jakości danej treści. W sumie w aspekcie produktywności jest dokładnie tak samo. Nie wiem, czy wiecie, to też za chwilę jeszcze raz wybrzmi, ale bardzo podoba mi się taka definicja inteligencji, która mówi o tym, że inteligencja to zdolność dostrzegania analogii. Więc bardzo często jest tak, że idę do fabryki jakiejś i ta fabryka wygląda tak. Gdyby mi coś spadło na ziemię, to mógłbym jeść kanapki z tej fabryki, ale jednocześnie pulpit prezesa wygląda tak. No i wtedy zadaję sobie pytanie, czy ten prezes dostrzega analogię. Mówiąc krótko, czy tak samo czy ten model, który wykorzystał w kontekście fabryki, dlaczego go nie wykorzystał w kontekście na przykład pulpitu, notatek i tak dalej, i tak dalej. Czyli mówiąc krótko, tą strukturę, która mu się sprawdziła i jest spójna z nim, skoro firma tak działa, to dlaczego nie wdrożył jej na poziomie czysto, czysto operacyjnym? Bo tak jak wam mówiłem, inteligencja, a w zasadzie dajcie sobie slash, produktywność to umiejętność, zdolność dostrzegania i wykorzystywania analogii. A co jeżeli nie znasz sprawdzonych struktur? Co jeżeli nie wiesz, gdzie je szukać, jakie struktury w kontekście twojego zadania mogą zostać wykorzystane? Pamiętaj, 2,5 miliona publikacji naukowych jest tworzona każdego roku. Badania sprzed x lat mówiące o tym choćby, że jak masz niebieski odcień w ubiorze, będziesz miał nawet do 20% lepsze wyniki sprzedażowe w kontekście face-to-face'a. No ktoś już zrobił takie badania. Clue chodzi o to, żeby je znaleźć, więc jak nie wiesz, to nie ma sprawy, w tym pomoże ci AI. Możesz wykorzystać choćby, będziecie mieć to w presce czy u mnie na LinkedInie, czy po prostu skorzystać z pomocy AI, choćby to jest oczywiście fragment, w sensie struktura prosta, szybka takiej komendy, tam gdzie macie wykropkowane rzeczy, możecie oczywiście je znacznie bardziej sparametryzować. A co jeżeli nie wiesz, czy dana publikacja, dany model, dana struktura, dane narzędzie jest spójne z tobą? Po prostu masz prawo tego nie wiedzieć. Nie ma sprawy. Z tym też mogą pomóc ci narzędzia generatywnej sztucznej inteligencji. W sensie mam na myśli akurat tutaj text to text. Oczywiście cały czas mówię o tych, im wyższy model, tym lepiej, im bardziej rozbudowany, tym zdecydowanie lepiej. Na przykład taką strukturą komendy, którą tutaj widzisz na slajdzie. Jednak w kontekście AI, i mówię to z mojej perspektywy, Publikowałem przez ostatni rok, w sensie 20 lutego skończył się ten rok, to od 20 lutego zeszłego roku do 20 lutego tego roku codziennie, nawet kilka razy dziennie na LinkedInie treści dotyczące AI, produktywności i automatyzacji. Jak myślicie, ile z tych treści zostało wygenerowane przez AI? Jedna. Tylko dlatego, że inny twórca mnie wkurzył, bo dostrzegałem, że wszystkie treści robię AI-owo i chciałem udowodnić, że jestem w stanie w przeciągu minuty zrobić takie samą treść. Zrobiłem w 23 sekundy. Kiedyś zrobię konkurs, która to treść została wygenerowana przez AI, ale nie dlatego, że tego nie umiem. Totalnie to umiem. Jest to niespójne ze mną. Uważam to za w pewnym sensie w kontekście budowania marki osobistej brak szacunku do odbiorcy. Ponieważ ja jako odbiorca chcę czytać twoje treści, nie twojego GPT-sa, nie twojego klona, ciebie, bo ty jesteś genialnym człowiekiem. Ja chcę ciebie jak najwięcej. Ty masz genialną wiedzę i oczywiście możemy się kłócić, że to nakarmisz wiedzą GPT-sa i tak dalej. No oczywiście, że tak, ale nie o to chodzi. Ja chcę najzwyczajniej w świecie ciebie, bo zachęcam cię do tego, żeby AI-a, różne narzędzia, szczególnie na poziomie marki osobistej, wykorzystywać jako asystenta zamiast jako w pewnym sensie podwładnego. Jeżeli delegujesz myślenie, jeżeli wszystko delegujesz na AI w kontekście marki osobistej, bo z tej perspektywy mówię, to z mojej perspektywy planujemy porażkę, planujemy brak autentyczności. Narzędzia są genialne pod warunkiem, że wykorzystujemy je w sposób świadomy i właściwy. Pamiętajcie o tym, że inteligentni ludzie szukają struktur, dostrzegają struktury po to, żeby oszczędzać czas i pieniądze. Powiem więcej, przez to, że jesteśmy przestymulowani, a gdy wejdą modele pokroju Sora w kontekście AI, czyli treści wideo, na których wiecie to lepiej ode mnie, dzisiaj oparty jest cały internet generowane przez AI, będziemy jeszcze bardziej przebodźcowani. Prawdopodobnie, to się może nie sprawdzić. Natomiast jak będziemy jeszcze bardziej przebodźcowani, no to nasz mózg najzwyczajniej w świecie prawdopodobnie będzie wybierał treści, które są oparte na jakiejś struktury, bo przez to najzwyczajniej w świecie mniej musimy myśleć. Czyli mówiąc krótko, mniejszy wysiłek intelektualny musimy na to poświęcić. Dlatego zachęcam was, żeby zawsze po pierwsze szukać tych gotowych struktur, wykorzystywać je, ale totalnie w spójności z sobą. I też zachęcam was do tego, żeby jak najbardziej wykorzystywać różnego rodzaju narzędzia AI-owe, narzędzia produktywności, automatyzacji, po to, żeby optymalizować sobie czas i pieniądze. Bo zachęcam was do tego, aby optymalizować rzeczy powtarzalne po to, aby mieć czas na te najbardziej niezwykłe. Po to, aby mieć czas na to, żeby spotkać się face to face z waszymi odbiorcami. Po to, żeby jednak samodzielnie napisać do nich wiadomość. Po to, żeby jednak samodzielnie u nich komentować. Po to wykorzystywać technologię i po to wykorzystywać te struktury, żeby mieć więcej czasu na spędzanie poza tą technologią. I tego wam wszystkim życzę. Dziękuję za uwagę.